Klasa z klasą to rywalizacja klas na różnych płaszczyznach. Zwycięzcy ubiegłorocznej edycji przeżyli noc w szkole. Zabawom wymyślonym przez grono pedagogiczne nie było końca. To była naprawdę świetna zabawa. Jednak czasami warto zostać dłużej w szkole, nawet przez całą noc. Obejrzyjmy relację.
Macie teraz bardzo dużo emocji, jesteście na tak, więc chętnie zabieracie się do pracy. Ale rano, kiedy będziemy zmęczeni, to ostatkiem sił, ale musimy po sobie pozostawić porządek, dlatego że panie nie będą po nas sprzątały, bo mają weekend wolny. Także ja przyrzekłam im, że nasza młodzież wzorowo się zachowa i na pewno
Warto pamiętać, że w naszej szkole odbyła się akcja Góra Grosze. A teraz przyznawać się prędko, kto nie oddał paru groszy. A cel był bardzo szczytny. Szkoła zbierała na dzieci, które nie wychowują się we własnym domu. Cieszymy się, że mogliśmy im pomóc i dziękujemy wszystkim, którzy dołączyli się do akcji.
Międzynarodowy Dzień Wolontariatu to powód, aby podsumować działania młodzieży w głogowskich sekcjach wolontariackich. Oto skrót z debaty, która odbyła się w naszym gimnazjum.
W dzisiejszym dniu, kiedy obchodzimy Międzynarodowy Dzień Wolontariatu i w naszym społeczeństwie bardzo niemodnym dniu, ponieważ sami wiemy, że jesteśmy, czy może inni prócz nas, nastawieni są na konsumpcję, czyli na branie, a nie na dawanie. A ci, którzy dają coś z siebie, to wtedy dopiero są tymi fajnymi ludźmi. I cieszę się, że ten Międzynarodowy Dzień Wolontariatu można obchodzić u nas w gimnazjum numer dwa.
To dzień dobry. <laughs> Jesteśmy młodzieżą z wolontariatu przy Miejskim Ośrodku Kultury. Tworzą go osoby w różnym wieku, gimnazjaliści i uczniowie szkół średnich. W tym roku jest nas około dwadzieścia osób. Naszą pracą kieruje pani Agnieszka Lewandowska, zwana szefową. Podejmowane przez nas działania, jak i nas samych, charakteryzuje hasło młodość, optymizm, kultura. Nasz wolontariat zdecydowanie różni się od innych organizacji działających w Głogowie i okolicach. Nie skupiamy się raczej na pomocy ludziom biednym lub chorym, choć angażujemy się w zbieranie produktów do szlachetnej paczki.
Naszym, priorytet, naszym priorytetowym zadaniem jest pomoc przy wydarzeniach kulturalnych organizowanych przez Miejski Ośrodek Kultury oraz Młodzieżowe Centrum Kultury Mayday.
No to jesteśmy wolontariuszami z Gimnazjum numer jeden w Głogowie. I tutaj tak pokrótce historia naszego wolontariatu. Wolontariat Gimnazjum numer jeden w Głogowie działa w naszej szkole od dwa tysiące dziewiątego roku. Opiekunami są pani Iwona Wspaniała oraz pani Elżbieta Chylińska. Każdego roku grupa liczy około dwudziestu uczniów koordynujących działania oraz wielu uczniów regularnie angażujących się w akcje. Grupa, oprócz typowych akcji związanych z wolontariatem, zajmuje się przygotowywaniem różnych przedstawień i spektakli. Podjęliśmy już wiele działań, które chcemy kontynuować w przyszłych latach. No tutaj tak spisane pokrótce nasze działania, czyli różnego rodzaju zbiórki, współpraca z przedszkolakami oraz
Opowiedzieć o wolontariacie szkolnym z Gimnazjum numer pięć imienia Polskich Olimpijczyków w Głogowie.
Oto jest krótka historia, to że wolontariat powstał w październiku dwa tysiące trzecim roku z inicjatywy naszych uczniów i pedagoga szkolnego jako odpowiedź na potrzebę pomagania innym w celu poszukiwa- poszukiwania godności i indywidualności drugiego człowieka oraz kształtowania postawy godności, tolerancji i rozbudzania wrażliwości.
Teraz przedstawimy kilka placówek, z którymi współpracujemy. Jest to między innymi Dom Samotnej Matki Monar i tam organizujemy zbiórki książek, zabawek, robimy paczki mikołajkowe.
Bardzo cieszy nas też fakt, że właśnie szkoły i inne instytucje współpracują z nami w tym zakresie, w bardzo dużym stopniu uatrakcyjniają tą naszą ofertę. Klub wolontariusza, który działa w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej, to Serce Otwiera Serce. Mamy tutaj garstkę przedstawicieli, ponieważ dużą część stanowią osoby pracujące, są też to studenci, a więc nie są niestety tak dyspozycyjni, aby mogli się tutaj zaprezentować.
Tak. No i tak, sama nazwa no to została stworzona przez wolontariuszy, to akurat nie przeze mnie, ja nie mam takiej wyobraźni. No tutaj jeszcze też garść informacji takich już.
Tutaj akurat mamy delegację no już absolwentów, ale z Szkoły Podstawowej numer czternaście w Głogowie. Dzieci przez cały miesiąc gromadziły środki czystości, które były przekazane na rzecz wybranej wielodzietnej rodziny.
Serdecznie w imieniu całego samorządu uczniowskiego. Cóż, może na początku chciałabym powiedzieć parę słów. Nasz samorząd działa na zasadzie sekcji. Sekcja plastyczna, która zawsze jest odpowiedzialna za dekorację, tak jak na przykład dzisiaj. Sekcja kulturalna, która zajmuje się wszystkimi działaniami właśnie kulturalnymi, czy robiliśmy w tym roku Dzień Nauczyciela sami, z naszej inicjatywy. Sekcja informacyjna, która zawsze stara się, żeby wszystkie klasy wiedziały, co się dzieje w szkole, jakie akcje będą prowadzone. Oraz sekcja, która się cieszy największą popularnością i zainteresowaniem, czyli sekcja wolontariatu. No i przejdziemy teraz do naszych akcji.
Tutaj widać właśnie y, wolontariuszki między innymi z klasy z trzeciej C. Brały udział. Jakie to były zajęcia, Asiu?
E, to było w tamtym roku e, projekt gimnazjalny Sport nie tylko dla najlepszych. E, polegał na zajęciach sportowych z ludźmi niepełnosprawnymi e, z, e, z Arki i ośrodku szkolnego.
Specjalny ośrodek szkolny.
Tak. Tak. Bardzo y, nasi uczniowie tutaj y, lubimy się integrować właśnie z osobami z Arki, z tej, y, <laughs> tak, tego z tego ośrodka. Y, co roku tu też do nas przychodzą, mamy tydzień tolerancji, wtedy się integrujemy, razem pracujemy, jest naprawdę wesoło. Możemy przyszykować jakieś dekoracje na przykład y, albo na święto wielkanocne, albo na święto Bożego Narodzenia.
Tutaj jest właśnie bardzo e, pokazane, co Mikołajki śpiewały.
I generalnie właśnie ten Mikołajki będziemy obchodzić w poniedziałek.
Nie tylko wolontariusze, ale cała szkoła.
I również prowadziliśmy akcję, tutaj zbieraliśmy e, wszelkie jakieś e, zabawki, jakieś, które są już e, niepotrzebne, jakieś już wiadomo, z których już wyros wyrosliśmy. E, dlatego e, prowadzimy właśnie zbiórki wszelkich jakichś takich zabawek, potem przekazujemy je.
Dla dzieci niepełnosprawnych.
Tak, dla dzieci niepełnosprawne staramy się e, nie tylko właśnie zabawki, ale też słodycze. Organizujemy w szkole, na przykład jest to y, inicjatywa z zeszłego roku, to jest y, Mikołajkowy turniej Gryfińczyka i właśnie warunkiem uczestnictwa jest przyniesienie czekolady, więc kolejne jakieś tam słodycze i y, w przyszłości y, staramy się zebrać. I właśnie wtedy przybieramy się właśnie za bałwany Mikołaja i w szkole staramy się umilić ten czas. Tutaj y, też jest pokazane, jak zbliża się święto zmarłych, gromadzimy wszelakie znicze i też grupą idziemy, sprzątamy również y, groby.
Oddziaływania chcielibyście
Staramy się też
przedsięwzięć. Być może to jest ochrona środowiska, może to są zwierzątka, może to są dzieci, może to są osoby niepełnosprawne albo ludzie samotni, czy może ludzie ubodzy. I to jest taki moment na chwilę zastanowienia się, co ja bym chciał, chciała zainicjować, tak? A więc jak to mówią, burza mózgu. Jedną na jednej karteczce napiszcie. Nasza pomysłowa tablica będzie pełna.
Spokojnie,
Wszyscy oddali karteczki? To jak jesteśmy tak...
Jeszcze jedna osoba pisze.
To powoli czytamy może. To Natalia, jak już jesteś tak blisko, to spróbuj przeczytać wszystkie pomysły.
No chyba nie.